Kurwa, zawsze jak przychodziłem i w głowie tak świtało mi, jak ja bym chciał przestać pić, nie? Ale i zawsze te same myśli mi powtarzały. Ale jak ja mam to zrobić, jak ja nie dam rady? Pamiętacie, co mówiłem kilka minut temu? Mówiłem, że moja świadomość mówi, ale przecież ty kontrolujesz te picie, wszystko jest okej, nie? A nadszedł czas, kiedy mówiłem, że po prostu jak ja mam to zrobić, jak mam przestać pić? Jak ja nie dam rady, jak ja nie dam rady już nie pić. Zastanawiałem się nawet nad terapią, myślę, no pójdę na terapię, ale ona mi nic nie da, bo ja wyjdę z terapii i pójdę na piwo. Tak mi mózg mówił, no. I stanąłem, mówię, no, w takim kole zamkniętym. Nie miałem siły z tego wyskoczyć, z tej pętli. Nie dałem rady wyskoczyć z tej pętli, słuchajcie, naprawdę. To było tragiczne, bo ja kurwa już kombinowałem jak tylko mogłem. To jeszcze całe szczęście, że jakoś ciągnąłem ten kanał na YouTubie, jakoś robiłem te filmiki, tych filmików było zdecydowanie mniej, były gorsze, kurwa, język mi się plątał, powtarzałem się, kurwa, cuda nie widy. Już o wyglądzie to nie wspomnę, nie wspomnę o wyglądzie. Tutaj pewnie zaraz hejt się odezwie i wyglądasz dalej tak samo, no ale pozdrawiam hejt. No, o nic nie dbasz, nie dbasz, nie dbasz o łóżko, nie ścielesz łóżka w ogóle. Po co ścielić łóżko, jak przyjdę zaraz? Ile razy spałem w ubraniu, w opakowaniu. W pościeli, w opakowaniu, pościeli się nie zmienia, bo po co zmieniać, nie ma czasu, nie chce się. Zawalanie spraw, kupy spraw zawalanie. Ile ja miałem spraw pozawalanych, które musiałem pozałatwiać i po tym wszystkim, jak przestałem pić, nie? Nie jest <laughs> to, kurwa, to nie są żarty. Alkohol to nie są żarty i ja naprawdę na sobie to doświadczyłem. Nikomu tego, kurde, nikomu tego nie życzę, żeby to chodził tak jak ja i od rana szukał okazji na to, żeby wypić. Bo inaczej nie da rady i wiem, że ci ludzie, którzy przeżyli tą chorobę, alkoholizm i daj Boże nie piją, to na pewno zrozumieją to, co mówię teraz, bo oni pewnie przechodzili to samo. Żyganie, taczanie się po kurwa po krzakach, łażenie brudnym, bez pieniędzy zazwyczaj, bo wszystkie pieniądze idą na alkohol. Bo jak jesteś w grupie, to jak ty masz, to ty stawiasz, jak nie masz, to ktoś inny stawia i koło się zamyka. Alkohol jest zawsze, zawsze się znajdzie. Na jedzenie nie znajdziesz, na ubranie nie znajdziesz, na buty będziesz w porwanych skarpetkach chodził, ale na alkohol, na butelkę znajdziesz, zawsze znajdziesz.
Każdy alkoholik, który przechodził to samo powie. Zawsze znajdziesz na alkohol. Nie znajdziesz, kurwa, na okulary, tak jak w Mario w przypadku był taki moment. Nie znajdziesz, kurwa, nie wiem, no, na bułkę chleba, no. Nie wiem, na co nie znajdziesz, no. Na napój zwykły, który kosztuje taniej niż te piwo. No akurat Pepsi nie kosztuje taniej. No, ale mówię na przykład jakiejś orężadzie, nie? Półtora litrowej, którą półtora litrową orężadę byś pił przez cały dzień. To nie, kupisz, kurwa, butelkę alkoholu. Tak to właśnie działa, tak to wygląda. I mimo tego, że mówisz, że wmawiasz sobie, że kurwa, że panujesz nad tym, to jest gówno prawda. Nie panujesz nad tym. To alkohol panuje nad tobą i on robi to robi z tobą to, co chce. Nie masz, to pójdziesz zdać złom. W moim przypadku tak było. Nie miałem, zdawałem złom. Nie miałem, zbierałem butelki. Tak było. Tak było, byłem alkoholikiem i jestem. I będę do końca życia. Z tym brzemiem, czy brzemieniem, nie wiem jak to się mówi. Będę żył z tym do końca, ale przynajmniej mam szczerość przyznać się przed widzami. I nie robię tu dlatego, żeby pokazać jakiś przykład, że a, bo Major się nie przyznaje, a, bo coś tam, a, bo chcę się wybielić. Nie, ja uważam, że powinienem, kurde, powiedzieć ludziom, kurwa, jak to wygląda, że naprawdę fajny jest alkohol, ale dla tych, którzy potrafią go spożywać, nie? Bo ja okazałem się osobą słabą i uległą dla używek, dla alkoholu. W tym przypadku dla alkoholu, bo co śmieszniejsze, narkotyki wcale mnie nie kręcą, mógłbym załatwić sobie <laughs> wszystko, co zechcę, aby tylko dać peci. Mam możliwości. Ale jakoś alkohol, jakoś, przepraszam, narkotyki mnie nie kręcą. Natomiast alkohol totalnie mną zawładnął. Związki się sypały, związek za związkiem się sypały. Kłótnie rodzinne. Nie tylko rodzinne. No, doszło tak do tego, stoczyłem się tak, że naprawdę, mówiłem szczerze, że przed chwilką to mówiłem, no. Doszło do tego, że był taki okres, że zbierałem butelki nawet. No kurde, zbierałem butelki, ja się do tego przyznaję. Zbierałem butelki, żeby mieć na te 2, 3, 4 butelki piwa. Doszło do tego, że potrafiłem przez cały dzień nastukać sobie tyle butelek, żeby zaspokoić swój głód alkoholowy. Wyobraźcie sobie, ile to trzeba butelek znaleźć, ile to trzeba się nachodzić. Poradziłem sobie. Inni ludzie idą łatwiejszą drogą, próbują kraść. Próbują, nie wiem, co robić jeszcze, żebrać na przykład. No tego akurat nie robiłem, całe szczęście. Wolałem sobie kombinować inaczej. Tak samo, nie wiem, no. Nie było co zapalić, nie ukrywam. Podchodziło się do człowieka, prosiło się o papierosa.
I widać było po mnie, po twarzy, po ubraniu, że ja nie jestem, kurwa, normalnym gościem, że jestem jakimś menelem, alkoholikiem, bo tak było. Tak było i to było widać po mnie. I wiele osób mnie ostrzegało, słuchajcie, wiele osób. <laughs> I jak zawsze to samo mówiłem. A co ty gadasz za bzdury, chłopiec? Przecież ze mną się nic złego nie dzieje. Wszystko jest w porządku. Bo alkoholik tego nie widzi, nie widzi tego. Nie spojrzy w lustro i nie powie, kurwa, jestem alkoholikiem, zobacz, jak wyglądasz. Tylko powie, no co, źle? Przecież ogoliłem się, wszystko tego. Wszystko jest dobrze. A tak naprawdę nie jest dobrze. I może pierwszy ten odcinek tym zakończę, że wiecie, czego się najbardziej boję? Boję się, że kurwa kiedyś mi się noga powinie i że znowu wyląduję z alkoholem w ręku albo pod wpływem. Tego się boję bardzo. Boję się tego i nie chciałbym, kurwa, tego nigdy więcej przeżywać. No to jest, kurwa, straszne. A że dumny jestem z siebie, że trzymam się. Za 4 dni będzie 5 miesięcy. Ale to jest dopiero 5 miesięcy, to jest tylko 5 miesięcy. A ile życia jeszcze przede mną zostało, mam nadzieję jak najwięcej i mam nadzieję, że... <clears throat> Mam nadzieję, że je, kurwa, będę... Że przeżyję je godnie i nie pod wpływem alkoholu, tak jak zrobiłem to przez pół swojego życia. No, zmarnowałem pół życia swojego, rozumiecie sobie? I nic mi to nie wróci już tego. Zostało mi się od 40 w górę, aż do piachu. Także jeszcze raz, nie życzę tego nikomu. Ja nagram to w trzech, czterech, w trzech odcinkach może, bo nie sposób wam gadać przez godzinę o tym. Opowiem na pewno o tym, jak się czuję po, teraz po, o tym, jak ciężko znaleźć osobę drugą, która to zrozumie, bo będzie współuzależniona. Na pewno opowiem o tym, jakie miałem przejścia, kurwa, w czasie picia. Więc może jeszcze 2 odcinki zrobię, także. A teraz trzymajcie za mnie kciuki i kij w dupę alkoholowi. Meksykano jest jeden i się nie poddaje. I to są moje słowa i ja ich się będę trzymał. Trzymajcie się i na pewno będą jakieś parodie. Na pewno jeszcze wam opowiem o tym. Skoro się zgodziłem to zrobić, to tak zrobię. Trzymajcie się. Meksykano jest jeden. Siemka!